Siemanko, witam Was na moim kanale. Y, Dzisiaj y, y, nie miałam nagrywać, ale co? Jestem chora, więc w piątek też będę nagrywała, w sobotę, w niedzielę też, bo będę siedziała w domie, w domku.
Powiedziałem nie sięgnę dziesięć minut temu.
W piątek nie będę w szkole jeszcze, więc dzisiaj zrobimy takie pytanka i wyzwanka.
Nie powinno mnie tu już być. Poza tym podliczyłem już kasę na dziś. Podliczyłem.
Zacznijmy od pytań.
Nie, nie.
Ile masz lat?
Nic z tego.
Lat? Ja mam dziesięć. Będziesz nagrywała Zniszcz ten dziennik? Tak, będę nagrywała Zniszcz ten dziennik.
Aha. A tyle to kosztował dwadzieścia lat temu. Dziś kraboburger kosztuje cztery pięćdziesiąt, prze pani. No to mi zabrakło.
Będę nagrywała Zniszcz ten dziennik, ale jeszcze nie wiem kiedy. Nagrywałam pierwszy Zniszcz ten dziennik z moją kuzynką, więc spokojnie, będzie Zniszcz ten dziennik jeszcze. Przejdźmy od, do wyzwań. Zrób fikołka. Spoko. O Jezu, co ja włączyłam? Ojej.
Powiedziałam jeszcze ostatniego.
No spoko. Jak fikołek, to fikołek. Kogoś? Przepraszam. Królewicza.
Co za paskudna wiedźma. Myślałem, że nie wyjdzie już stąd.
Ej! Opa.
Co jej powiedziałeś, że zaraz się poszła? Chciałbym wiedzieć, bo nie daj Bóg wróci.
Chcecie fikołka? Macie fikołka. Był. Spróbuję do tyłu jeszcze. Nie mogę do tyłu. Ale do przodu umiem.
Dobrej.
Tutaj jestem. Był. O Jezu.
Przepani, przepani!
Coś czuję, że za chwilę będę wstawała jeszcze raz.
Ściśle mówiąc, pokazałem pani czekać tu trochę w lewo.
Stań na rękach. Nie.
O, świetnie, jest pani!
Nie.
Przyniosłem towar. Święci w morzu! Nikt w życiu nie był tak dobry, tak szczodry i tak wielkoduszny. Dla mnie młodzieńczy.
Stań na rękach.
Nie ma za co. Proszę brać, zanim ktoś zobaczy.
No okej. To wrócę do was, jak ustawię kamerkę, żebym mogła pokazać, jak staję na rękach. Za chwilę wracam, więc boję się tego. Heja, jestem.
Dobra. Nie, nie wyszło. Nie wyszło. Może spróbuję ze ścianą coś zrobić. Nie wyszło. Nie wyszło. Nie wyszło. Nie wyszło. Nie umiem. Dobra, jeszcze raz. Nie wiem, czy wyszło. A może to tak ma? Nie. Niech mi ktoś przytrzyma nogi. O. Nie. Nie. S M S. W razie co, pokażę wam moją podłogę. Nie, nie.
Pan Krab ma przygotowaną strategię na sytuację tego typu. Nazywają ją błaganie zaklęczka. Niedobrze, chłopie, straciłem nadzieję, że...
Prawie. Ja sobie to zaliczam.
Okej.
To nie tu. Jama złotego węgorza.
Po czym poznałeś?
Dała mi wizytówkę.
Co jest, Kikuś?
Myślisz, że to
Uff, jestem.
Zaraz ci dam!
Okej. Jest.
To jeszcze nie koniec! Proszę!
Po prostu nie wiem.
Złapię, złapię!
Madam Wiedźmo, mamy dla pani ten złoty grosik.
Nie umiem tak na rękach.
Nareszcie!
Było. Zniszcz ten dziennik, będzie nagrywane. Lat mam dziesięć. Fikołka zrobiłam.
No i to teraz zgodnie z obietnicą proszę zdjąć klątwę.
Trochę spałem na rękach. Pokój mi towarzyszy. Myszka.
Tablice zamknięte?
Że co? To ta klątwa?
Myślisz, że będę marnować klątwy na takich cieniasów jak wy? Miłego
Tutaj są pytanka i jeszcze tam w jednym filmie było, czy będziesz nagrywała ten coś to no.
Wszystkie klątwy, wiedźmy, morskie stwory i inne takie to bzdury.
Tu sama siebie oglądam. Crossy Ride. A teraz wam pokażę. Nauczyłam się grać w Crossy Ride. I mam dosyć dużo już pieniędzy w tym. Można grać tak i tak. Jeszcze raz wam pokażę, jak ja gram. Chwileczkę. Crossy Ride.
Pod pustym krabem.
Halo. Ekran, ekran, ekran. No, mam tego spora, stwora już.
To jak świeżutko zamrożony kraboburger z dodatkiem mroźnej świeżości.
Za chwilę do was wracam. Jestem. Pokażę wam najpierw moje postacie. Tutaj mam na losowo akurat S M S. Mam dwadzieścia trzy postacie na sto trzydzieści. Taka kurka, złota piórka, takie coś, takie coś, takiego konika, pieseła, mopsie, mopsa, pieseła, kociambra, zająca króliczka. Ym, to nie wiem, co to jest.
Zagrożenie.
Ym, baseballistę? Nie, to jest chyba piekarz.
Patryku, co się stało?
Jakiegoś takiego coś takiego mam.
Własne Tu, jakiś osioł
Ojeny, mam strusia emu.
Co robisz?
Liska. O, jakiegoś harcerza czy coś. O, nie, nie, nie. To. Um, jakiegoś pana, który łupie drzewa? E, co jeszcze mam? Koreana czy coś? Mam
Zlew się zapchał, więc chcę wyciągnąć
coś takiego, jakiś kubełek, tak bym to nazwała.
Ogłupłeś?
Dlaczego nie mogę wyciągnąć zatyczki, szefie?
Dlaczego nie?
Ech, co jeszcze tutaj mam? Co jeszcze? Um, to jest chyba astronauta. Czekajcie.
Wielkiego kanału.
Astronauta. To jest
Patryku,
latający kot, który się rozbił. O, tutaj akurat mi się schował.
Patryku, dwojgu małym dzieciom.
O. Opiszę cat, czyli kot. No i jak mówiłam, tego
Mówi się, że wielki kanał zwabił je do
mam takiego z mieczem.
urok.
Boom. Piszę. Um,
Pewnego dnia dzieci harcowały w głębi aż tu nagle
takiego krasnoludka. I takiego takiego żółtego stwora.
wzięła w nich górę.
I na przykład weźmy, że chcę być
Cały ocean, a z nim parę niewiniątek.
liskiem, foksem. O, i taką mam planszę. Pieniędzy mam pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Mogę sobie kupić postać, ale zbieram do tysiąca. No i zaczynamy. W tym jestem już trochę um, lepsza.
A gdzie ten wielki kanał, panie Krab?
Kurczę, muszę zrobić na chwilę stop, bo mnie pierwsze rozjechali. A po drugie muszę inaczej się ustawić, więc do was za chwileczkę wrócę. La, la, la. Chwilę sobie jeszcze grałem, mam teraz pięćset siedemdziesiąt dziewięć pieniążków. Nie wiem, czy to widać.
Ten pajac dajecie się karmić bajkami! W głębi oceanu nie ma żadnego kanału. Spadajcie! Pa! Sio! Wynocha mi stąd! Takiego Krab powiedział tym niedorajdom o wielkim kanale.
Ciekawe, czy ktoś jeszcze słyszał o wielkim
O Boże. Orzeł mnie porwał, bo się zaklinowałam. Więc jeszcze raz gramy.
Pan Krab opowiedział nam, jak wielki Kanał zniszczył kiedyś nasze miasto.
No więc go szukamy.
Źle mi się teraz ta gra jak pokazuje, raju.
A, pewnie, pewnie, że istnieje.
O.
O nim się tylko...
Teraz myślę, że będzie dobrze.
A gdzie jest ten kanał, sędziwy Jenkinsie?
Szybko pociąg, przejeżdżaj.
Patryku, musimy znaleźć ten kanał!
Czemu?
Nie świerzbi cię ciekawość? A jeśli ktoś niechcący go otworzy? A jeśli... A jeśli...
Przegrałam.
Kurczę, mam nadzieję, że
Tak jest. I na przykład chcę zmienić postać, tutaj klikamy. I biorę na przykład <clears throat> konika.
Jak myślisz, Patryku?
Trójkąt! Nie! Klopsiki!
Horse.
Korkociągi! Piżama!
Do dzieła, Patryku! Idziemy znaleźć wielki kanał!
S M S. Jeny.
No to chodźmy!
Nie, dzięki.
O raju!
Nie kręci mnie to całe chodzenie.
O raju!
A jak inaczej chcesz dotrzeć w głąb oceanu?
Zaczekamy, aż przyjdzie tu.
Hmm, mam lepszy pomysł.
O nie, zginęłam, bo się zablokowałam. Może wy jesteście lepsi w tą grę ode mnie jeszcze.
I co powiesz na to?
Piękny!
O nie, tu już muszę wskoczyć do wody i się specjalnie zabijam, bo była tam taka kłoda, co?
Wziął i pękł.
Takie, taka lilia.
Albo wiem.
Tak powiem. Nie no co? Nie lubię grać koniem. Hmm. Jest na przykład kogucika takiego. Kurczaczka. Co ma taką fajną planszę. Taką. O właśnie. Szybko. Nie. I tutaj jak klikacie, w takie reklamy się pokazują, to macie reklamy i macie pieniądze, dostajecie za darmo. Ja akurat teraz już kończę odcinek, bo mi mija czas, więc wam szybko tutaj pokażę.
Wiem, co powinniśmy zrobić!
I dostaję pieniądze, więc pa pa! Łapkujcie, subskrybujcie mój kanał. Kokuś śpi. Pa!